Siema, dziś pokażę wam moją siedzibę w Minecrafcie. Zacznijmy pierw od mojego mostu, którego zbudowałem na samym początku. <laughs> To jest właśnie moja siedziba. Mój pierwszy dom. To ostatnio budowałem. Nie chciało mi się. Nie wiedziałem, co zbudować. To jest mój taki mały porcik. Moja wieża. Nie chce mi się na nią wchodzić. Tam jest moja druga wieża, niedokończona. Tutaj jest taki mały... O, takie coś jest. Nie wiem, co to jest. Tam jest do domu. O, pokażę dom od razu. No, tu tak wygląda. Tutaj ta. Piecyk zrobiłem. Taki hit. Ale jest. Ten dach dokończyłem, ale nie chcę się zbytnio. Skrzynia. To mój pierwszy dom, także już tu nie mieszkam. Mieszkam w tamtym. No, także idziemy dalej. Mój magazyn. Taka fabryka, nie wiem, co to ma być. No, tutaj tak to wygląda mniej więcej. Mój śmietniczek. Taki niefajny. O, to jest moje przejście właśnie. To w tamtą stronę. Tam, gdzie była ta woda. No, idę w tą stronę wtedy. A teraz pokażę, przez bibliotekę wejdę i pokażę mój house drugi. No, tutaj tak to wygląda. Tam jest taka malutka kopalnia. A tu jest moja biblioteczka. No. Pokażę jeszcze mój drugi magazyn, taką, nie wiem, co to jest. No, takie coś. Tu mam też rogówkę. Nie wiem, co zbudować. Czekajcie.
Ale lag. Dobra, teraz dobrze.
Nie patrz.
O, biblioteka strych, nie? O, fajnie. Tutaj mam takie coś. Tu nic nie ma. O, to mój pokój z dużą świnią. Gruba bardzo. O, to ostatnio też zebrałem. I tutaj też nie wiem. O właśnie. To jest specjalna dedykacja dla Michaliny Widzę. Gargamel.
Ze Stargardu Gdańskiego.
Tak. No. Ciśniemy dalej. Teraz pokażę wam mój zamek. Widać go troszeczkę. Oj, wpadłem do wody. Nieładnie tak. Albo nie, pierw pokażę moją świątynię. O, tu ma być metro, ale niedokończone, bo torów nie mam, a tu długo, dużo żelaza. O, sam tak daleko będzie.
O.
Aż tam, no. Tam będzie dalej jeszcze ta szła kolejka. Teraz idę na świątynię.
Co?
A to co?
Nagrywam. Co?
To jest moja świątynia. Oj, tu jak się bawiłem, to jak budowałem, to tam musiałem zrobić. O, to jest moje tajne przejście, wejście, nie wiem co to ma być.
Nie wie, jak ma się ubrać.
Co?
Takie coś.
Człowiek nie wie, jak ma się ubrać. Ta pogoda taka niedeklarowana.
Tak to mniej więcej wygląda. Tam nie idę, bo nie ma co. Żadnych fajnych rzeczy nie ma. No. Idziemy teraz do mojego zamku.
Co dzisiaj na obiad? Schabu?
No.
Może przejdę dołem. Pokażę przynajmniej coś jeszcze. O, tu mój taki moje przejście podwodne.
Mów głośniej.
No. No. Także tam jest przejście górą, dołem. Też podwodne tam jest.
Gdzie?
Do zamku. Nie do zamku, tylko do wieży. A tu jest mój zamek. Co prawda też niedokończony, ale mi się nie chciało.
Kogoś gada.
O, tu jest tak mniej
Do siebie gada?
Nie, o filmik nagrywa, tam pokazuje, nie mówi coś gdzie jest.
więcej.
No. To mój zamek. Tak zrobiłem.
Ty wiesz, jak zamek wygląda?
I potem jeszcze coś dorobię do niego. Nie chcę się.
WTL.
Zamknij się. No. Tu jest mój port. O, chciałem tam zrobić... What the fuck, co to jest za niebieskie jakieś niezaładowane to. No, tam chciałem taki duży statek postawić.
Idzie noc. Trzeba iść spać.
Czekajcie, idę spać. No, weszłem. No, dobrze jest. Tu moja flaga Polski. Trochę się z nią męczyłem. Prawie spadłem przy niej. O, tam taki fajny napis jest.
Mati.
O, tam jest moja kolejka. Zaraz do niej dojdziemy. A tam jest moje zoo. Pod ziemią oczywiście. To moja siedziba taka.
No leci.
Głupia chmura, zasłaniasz.
To wygląda jak lód Big Milka.
Ja mam bitmilę. Tylko trochę krzywo. Dobra, ja spadam.
No to sobie.
What the fuck? O, fajne wejście mam. Nie wiedziałem, jak zrobić. Dobra, cisnę do mojej super coś tam.
Po lodzie.
Go, go, Power Rangers. O, to jest moja zjeżdżalnia wodna. Co prawda nic nie widać, ale ciśniemy. Jedziesz, malino. Jedziemy! O, i tak moje wejście do jaskini.
Ty możesz chociaż stąd wyjście?
O, zawsze mnie tutaj są te się wkładają. Dlatego to jest fajna taka pułapka na ten. Nie, tu nie idę. Idę tu. Teraz nie wiem, gdzie wyjście. O, patrz, żelazo. O, jest wyjście, jest. To jest moja druga taka siedziba. Że tam pracownia jest. Żeby sobie wszystko porobić. Teraz wyjdę na górę. O, hopa. Tak się znaleźliśmy tutaj. O, teraz pokażę moją farmę. Kurde.
O, jeszcze zrobiłem tak pod mostem. Tam takie fajne wejście. Takie, o, takie w kip. Nie za fajna ta animacja.
Kopią się co się wycina.
Niebieską.
O, ten most ruszyłem już.
Ale czy nocny chcemy?
To jest mój pierwszy most. Taki fajny pomysł miałem.
A w tym kościele to myślę, że ja sobie więcej niż godzinę.
O, tutaj tak zrobiłem. Nie wiem po co, ale
Że co?
Jeszcze więcej niż godzinę.
nie będzie. Tam zrobiłem, żeby się dało ten przepłynąć pod tym mostem.
Nie. To nie starczy. Nie.
Nawet mi to wyszło w miarę. Tutaj nie wejdę. To mam takie swoje tajne przejście. O. Tak to mniej więcej wygląda. To jeszcze raz ja, sorki za lagi, bo czasami tam coś nie trybiło i albo za szybko gadałem, a filmik wolniej leciał. I to wszystko. No i zapraszam do drugiej części, bo podzielę to na dwie części, bo trochę za długie jest. No i na razie.